Ostatni, czwarty odcinek z wzorców ruchowych. Dzisiaj jest z nami i będziemy razem pokazywać Wam, jak ćwiczyć Wasz wyprost bioder, czyli tak zwany hip hinge oraz ruch skrętny tułowia.
Dominik?
Co będzie ostatnie z naszej serii o Waszych wzorcach ruchowych i jest to bardzo oczywiście ważny ruch, szczególnie dla sportowców, dlatego warto to obejrzeć. Zapraszamy. Ruch zawiasowy w Waszym biodrze jest na tyle podstawowym ruchem, tak samo jak przysiad, że wykonujemy go po prostu bardzo często. Schylając się, biorąc coś, podnosząc coś, przenosząc coś, co nie jest nad nami, tylko gdzieś w perspektywie naszych bioder, dołu ciała. Zawsze wykonujemy jeden z tych dwóch ruchów albo ich po prostu kombinację. Dlatego jest on bardzo ważny również w sztukach walki, gdzie każdy ruch delikatny pochylenia tułowia, czyli ruch w biodrze, będzie odbywał się za pomocą właśnie tego mechanizmu, który Wam teraz pokazujemy. Warto go dlatego wzmacniać i ćwiczyć. Najlepszym ćwiczeniem na hip hinge, czyli Wasz wyprost bioder, jest martwy ciąg. Forever, król tych ćwiczeń. Trenerze może zademonstrować odcinek o martwym ciągu. Tak, już możesz robić. Odcinek o martwym ciągu już był. Różne jego kombinacje można stosować w domu oczywiście. Mamy hantle, używamy hantli, ktoś ma sztangę, ktoś ma jakieś inne obciążenie, które trzyma w dwóch rękach. Jak najbardziej odcinek o tym był. Odsyłam do niego, żeby się nauczyć oczywiście tego ćwiczenia. Ja tylko od siebie może dodam, że hip hinge jest jakby kontrolowany głównie przez mięśnie pośladków. Co jest ważną informacją, bardzo ważną, dlatego że mięśnie pośladków w ogóle są bardzo dużym mięśniem, silnym mięśniem, ważnym mięśniem. I nawet dla judoków czy innych sportowców ten mięsień zawsze będzie w dużym stopniu uczestniczył w tym, co robicie. Martwy ciąg w dużej mierze jest kontrolowany właśnie przez mięśnie pośladkowe. Dlaczego to mówię? Bo dla kobiet jest to czymś oczywistym, że ćwiczą pośladki, dlatego że no, u nas w kulturze się już tak przyjęło, że to jest dla kobiet ćwiczenie pośladków, a dla mężczyzn jest to też mega ważne. Dlatego jeśli będzie odcinek niedługo z trenerką Emilką, która pokaże Wam plan na silne pośladki, to nawet mężczyźni powinni to wykonywać. Ja ćwiczę pośladki. Ty, trenerze, też ćwiczysz pośladki?
Oczywiście, nawet w tej chwili.
Nawet w tej chwili, właśnie chciałem to powiedzieć. Rzeczą, która będzie dobrą rozgrzewką przed martwym ciągiem, tudzież po prostu osobnym ćwiczeniem, jeśli dla kogoś martwy ciąg jeszcze jest trochę za trudny, może w sprawach rehabilitacji, czy po prostu jako początek treningu, to jest ćwiczenie tak zwane glute bridge. Możesz, trenerze, zademonstrować. Polega ono na tym, że kładziemy się jak do brzuszków, możemy sobie, jeśli chcemy, jakiś ciężar zamontować gdzieś w okolicach bioder i cała praca polega na tym, że teraz, trenerze, zademonstruj, wypychamy po prostu nasze biodra do góry. Im wyżej, tym lepiej, znaczy też bez przesady, jeśli ktoś ma hipermobilność, to nie przesadzamy, ale chodzi tu o mocne spięcie pośladków, mocny wystrzał tych bioder w górę, a potem oczywiście odłożenie ich na ziemię, no i w ten sposób wygląda całe ćwiczenie. Nie jest ono ciężkie, odcinek o tym też już był, ale jest zdecydowanie świetnym Świetną rzeczą rozgrzewkową do waszej rozgrzewki, jako ten trzeci czynnik, ten indywidualny czynnik podczas rozgrzewki, to jest super, kiedy wiecie, że będziecie wykonywali różne ruchy w waszym biodrze. Wersją trochę bardziej angażującą mięśnie boczne waszych pośladków, które odpowiadają za odpowiednie trzymanie kolan na zewnątrz i inne ruchy związane z przysiadem na przykład, jest właśnie wersja tak zwanej żabki, gdzie łączymy ze sobą stopy i ponownie wykonujemy ten glute bridge, ale po prostu no już w takim ułożeniu, gdzie kolana mocno rozchodzą się na zewnątrz. Dzięki temu będziemy mogli sprawniej na przykład wykonywać właśnie przysiad, tudzież inne ćwiczenia, które polegają na tym, żeby trzymać mocno kolana na zewnątrz. Wymasterowaliśmy nasz skill prostowania bioder, to teraz przejdźmy do skrętu naszego tułowia, które też w sumie odbywa się trochę w naszych biodrach. Takim ćwiczeniem dobrym, szczególnie jeśli chodzi o rozgrzewkę, będzie Russian Twist. I polega to na tym, że ustawiamy się tak jak teraz trener na samych pośladkach, możesz już trenerze pokazać, czyli podnosimy trochę nasze nogi i wykonujemy ruch skrętny w naszym tułowiu, jakbyśmy chcieli, jak w odcinku z trenerką Emilką, która przekładała papier toaletowy z kubki do kubki, dokładnie w ten sposób. Utrudnieniem będzie, no rób sobie trenerze spokojnie w tle, ćwicz sobie, trener wyjdzie ode mnie bardzo umięśniony. Utrudnieniem oczywiście może być właśnie hantelek w ręku, bo nie każdy musi go zastosować. Może być wyprostowanie, wypchnięcie dalej nóg. Szukajcie różnych sposobów, mocniejsze wiadomo pochylenie tułowia. I tak to właśnie wygląda. I ćwiczeniem podobnym do brzuszków jest, ja to nazywam podkówki, czyli teraz może trener zademonstrować, podnosimy nasz odcinek piersiowy, tak jakbyśmy to robili przy brzuszkach, ale wychylamy się na boki, trochę te nogi też odstawiając na boki i łapiemy za nasze kostki. To pozwoli nam przećwiczyć porządnie mięśnie skośne naszych brzuchów, co da dodatkową stabilizację, dodatkową moc skrętną właśnie w tułowiu. To jest bardzo ważne przy wielu rzutach w judo, gdzie wykonujecie taki skręt przerzutu, gdzie wasz tułów skręca się po prostu właśnie w bok, tak jak to teraz trener pokazuje. Więc warto to ćwiczenie, czy jako rozgrzewkowe, czy po treningu, po prostu ćwicząc. Jeśli chcecie to utrudnić, możecie w dłonie wziąć ciężarki. Oczywiście to nie jest tak, że tylko tyle, ile Wam teraz pokazaliśmy w 4 odcinkach, jest wzorców ruchowych na świecie. Każdy Wasz staw, każdy Wasz ruch ma swój pewien odpowiedni, tak zwany biomechaniczny wzorzec ruchowy, czyli to znaczy, że Wasze ciało jest skonstruowane w taki sposób, że pewien ruch powinniście wykonywać właśnie w taki sposób. I takich rzeczy po prostu warto się uczyć. My oczywiście nie możemy zrobić tej wielkiej serii na 50 odcinków, żeby każdy z Was znalazł coś dla siebie, dlatego że to jest po prostu Za bardzo indywidualna rzecz, żeby móc tak po prostu określić to w filmie. To musicie, pamiętajcie, współpracować ze swoimi trenerami, którzy będą w odpowiedni sposób Was ustawiali pod dane ćwiczenie, pod dany rzut, jeśli jesteście judokami. Więc ta rzecz jest na tyle indywidualna, że musicie skupić się na tym po prostu personalnie z kimś, kto po prostu będzie Was trenował. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.
Cześć.